Wkrótce w pobliżu Ziemi przeleci ogromna planetoida. W pobliżu Ziemi przeleci ogromna planetoida. W niedzielę 22 maja o godzinie 14:26 czasu uniwersalnego w pobliżu Ziemi przeleci planetoida sporych rozmiarów. Ma średnicę ponad 1 kilometra i jest największym z tego typu ciał, przelatujących w pobliżu naszej planety w ostatnich miesiącach. Zderzenie nam nie grozi, uspokajają astronomowie. Na prowadzonej przez NASA internetowej stronie CNEOS znajduje się stale aktualizowana lista tzw. planetoid bliskich Ziemi, czyli obiektów przemykających w dość bliskiej odległości od naszej planety. Wśród najbliższych tego typu zdarzeń wyróżnia się spotkanie z planetoidą o numerze 7335, znaną też pod tymczasowym oznaczeniem 1989 JA. Obiekt ten został odkryty 1 maja 1989 roku. Dokonała tego Eleanor Helin w Palomar Observatory w USA. Orbita obiektu jest dobrze poznana. W roku odkrycia miał zbliżenie do naszej planety, potem przelatywał w 1996 i 2015 roku, ale było to sporo dalej. Zbliżenie tegoroczne nastąpi na mniejszy dystans niż w 1989 roku. Leci z prędkością 47 tysięcy km na godzinę. Ciało minie nas z prędkością względną 13,12 km na sekundę, czyli ponad 47 tysięcy km na godzinę. Najmniejsza odległość wyniesie około 4 miliony kilometrów, czyli trochę ponad 10 razy dalej niż dystans Ziemia-Księżyc. Naukowcy są pewni swoich obliczeń z dokładnością do zaledwie 153 km, więc możemy spać spokojnie, zderzenie nam nie grozi, uspokajają astronomowie. Oszacowania wielkości wskazują na 1,8 km średnicy, aczkolwiek nowsze obliczenia każą zmniejszyć skalę, mówią o wartości do ok. 1 km. Obserwacje radarowe wykazały, że okres rotacji wynosi 12 godzin. Ciało jest planetoidą klasy S, czyli skalistą, zbudowaną z materiałów krzemianowych, to jeden z najpowszechniejszych rodzajów planetoid. NASA prowadzi witrynę internetową, na której można śledzić rozmieszczenie ciekawszych planetoid w Układzie Słonecznym. Obiekt 7335, jego orbitę i aktualne położenie można sprawdzić na stronie NASA.